Hejka, tutaj TheLolak55 i witam was serdecznie w Need For Speed World. A oto i film, w którym opowiem, co zamierzam zrobić na moim kanale. Chciałem ten filmik już zrobić 2 dni temu, ale miałem duże problemy z nagrywaniem, ze względu na to, że nie mogłem uruchomić jakichś programów zewnętrznych, programów do nagrywania dźwięku mojego głosu, kiedy jestem w grze. Na szczęście rozwiązałem ten problem i mogę swobodnie nagrywać oddzielnie zarówno mój głos, jak i odgłosy z gry. <clears throat> Mam nadzieję, że to pięknie wyszło. <clears throat> Dobra. Dzisiaj sobie porozmawiamy <clears throat> właśnie o tym, co chcę zrobić w ogóle na tym kanale i <clears throat> jak będzie się rozwijał. Wow. Nie mam naklejek. Jakiś bug. W sumie nie wiem już od czego ten bug. Dobra. Sobie przy okazji pozbieram diamenty. No to tak. Na początku od razu mówię, że będą let's playe. Przeróżne let's playe z różnych gier. Na początek będzie to prawdopodobnie Battlefield 3. W późniejszym czasie się dojdą jakieś inne gierki. Mam trochę tych gier na Steamie tak naprawdę i nie wiem, co mam z nimi zrobić. Dobra, w tamtą stronę pojadę już tak. Więc <clears throat> będzie Battlefield 3, seria let's playów. Co jeszcze? Oprócz let's play zamierzam robić gameplaye z gier free to play. Gameplaye dwuczęściowe. <clears throat> No i trochę mi tnie ta gra przy nagrywaniu. Jakiegoś super kompanię mam, więc... Chodźcie to tędy. Czekajcie, muszę sobie przypomnieć drogę. Jestem w świecie Skarbona, to jest Most Wanted. No w sumie jestem na prawie drugiej stronie mapy. Dobra, poradzę sobie. A, już wiem, którędy pojadę. <clears throat> No to będzie... Dobra, teraz musiałem się lekko skupić. <clears throat> No to będzie jeszcze te gameplaye z gier free to play, które będą dwuczęściowe. Będzie to wyglądać mniej więcej tak, że Pierwsza część będzie pokazywała, jak wygląda rozpoczęcie tej gry, w sensie jak to wygląda na początku, te pierwsze levele, nie? Czyli takie jakby pierwsze spojrzenie na grę. Druga część to będzie, jak to wygląda później, po jakimś tam levelu, czy gra nadal jest interesująca, bo głównie dzisiejsze gry free to play. O kurczę. Dziękuję, jeśli ktoś powiedział na zdrowie. Później <clears throat> kurde, znowu się zająkałem, nie no ludzie. Nie mogę się skupić. Dobra, spokojnie Kamil. To jakiś super filmik nie ma być. <clears throat> Tędy czy tędy? Tędy. Więc pierwsza część będzie o tym, jak się zaczyna, a druga część, jak to później wygląda. <clears throat> No i po prostu będzie to jakiś odstęp czasu między tymi grami, między tymi dwoma częściami. Pierwsza część będzie na przykład w tym tygodniu, a następna część będzie za tydzień. Żebym miał czas nabić w tej grze jakiś level, zobaczę, jak to wygląda po dzisiejszych czasach. Free to play, gry free to play wyglądają tylko na początku bardzo fajnie. Na początku wow, ale fajnie się gra. Potem się gra, gra i się zaczyna gra robić jakaś monotonna, nieciekawa. Wiecie, o co chodzi, nie? Dlatego chcę robić takie dwuczęściowe filmiki. Dobra, jeśli o to chodzi, to tak. O, może właśnie, Need For Speed World. Co z Need For Speed Worldem? Oj, źle pojechałem. No dobra, tutaj skręcę zaraz. Na początku zrobię jeszcze parę z filmików z niego. Właściwie nie za dużo. Nie no, będę dość dużo na początku kręcił z niego. Pokażę cały swój garaż. A on posiada teraz chyba 47 pojazdów. Bym musiał spojrzeć. A teraz sobie zbieram diament, więc nie będę zaglądał. Więc mój garaż będzie. Parę tam może ciekawych momentów z tej gry. No i na razie to będzie chyba tyle. Chyba że coś tam jeszcze wymyślę, to będzie więcej. Dobra, a co jeszcze z jakiejś serii? Będzie seria gier klasycznych, w sensie jakichś starszych gier. Jakieś takie moje sentymentalne gry, które <clears throat> bardzo fajnie mi się kiedyś grało i do tej pory bardzo mi się fajnie w nie gra. Przykładem Może być Gothic. Gothic 2 i 1, świetne gry. Z nich zrobię na pewno jakiś gameplay w formie właśnie tej serii. Z tej serii klasyków. Dobra, to na razie tyle. <clears throat> Jak się możecie domyślić po tym ostatnim filmiku i także po moim pierwszym filmiku. Należy do teamu Born to Race. <clears throat> Serdecznie zapraszam do tego teamu. Choć się już mały tłok robi według mnie. <clears throat> To może to lekko bym opowiedział, choć nie. To zrobię oddzielny filmik o naszym wspaniałym klanie. Jak to w nim wygląda, czy warto w ogóle do niego dołączać, czy raczej szukać innego. O, jeden diament jest na miejscówce. Od razu zajrzymy. Taka ludziska. O, tłoki, żas. Uhuhu. Dobra. W sumie jakbym włączył te filtrowanie, pewnie więcej ludzi by było. Dobra. No to chyba tyle, jeśli o to chodzi. Więc tylko wam zaprezentuję, co dzisiaj wygrałem w diamentach. Po raz ostatni diamant. Diamond. I... Wow, super, nie no, ale ekstra. Tak mi to potrzebne. Następny idzie do sprzedania. Okej. To żegnam was, TheLolak55. I teraz powiem trzy magiczne słowa, które będę zawsze po każdym filmiku mówił. Komentujcie, oceniajcie i uwaga, klikajcie lolowaty guzik. Dobra, lekko się zająkałem, ale to nic. <clears throat> No to do zobaczenia.